Cześć, tu trenerka Paulina. Dzisiaj jest ze mną i Hania i Antek. Najpierw przedstawimy Wam 5 ćwiczeń, które będziemy wykonywać, a następnie co 20 sekund będziemy zmieniać ćwiczenie. Pierwszym ćwiczeniem jest rowerek, drugim ćwiczeniem są skipy A, trzecim jest wspinaczka, czwarte ćwiczenie to skipy B, ostatnim ćwiczeniem są podskoki na 3. Teraz przygotujemy się do pierwszego. Pierwsze było co? Rowerek. Kładziemy się bokiem do kamery. Świetnie. Uwaga, jesteście gotowi? Kto chce, trzyma głowę na ziemi, kto chce, unosi. I jedziemy rowerem do domu. 3, 2, 1. Rowerkujemy. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Świetnie. Rowerek boczny, dokładnie. Antoś, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze 3, 2, 1, bo do domu nie dojedziesz. I góra. Wstajemy, Antoni. Kolejne ćwiczenie, jak pamiętamy, to skipy. Pierwsza litera alfabetu to A. Świetnie, skipy A. Kolana do góry. Antek, możemy robić to pomału, a możemy robić to w tempie szybszym. 1 i start. Tylko 20 sekund. Ćwiczymy. Świetnie, Hania. Wspaniale, Antek. Dobra, może być powolnym tempem. To róbmy to tak. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. Takie spowolnione skipy A. Uwaga i przerwa. Trzecie ćwiczenie to w góry się je robi co? Wspinaczka. Wspaniale. Ręce w ten sposób. Kolanka na ziemi. Na razie się przygotowujemy, odpoczywamy. Uwaga, 4, 3, 2, 1 i wspinamy się. Pod górę, pod górę. Pod górę, pod górę. Tak? Świetnie. Tak jakbyśmy chcieli wejść bardzo wysoko i dogonić swojego przyjaciela. 4, 3 i przerwa. Wstaje Antoś. Skipy B. Antoś wie, jak wyglądają skipy B? To pokaż wszystkim, jak wyglądają skipy B. Kolano i wykop. Kolano i wykop. Dokładnie tak. Hania, świetnie. Uwaga, 3, 2, 1. To jest nasze przedostatnie ćwiczenie. Ćwiczymy, ćwiczymy czwarte. Damy radę, wspaniale. Antoś, jeszcze 15 sekund, a potem będzie twoje ulubione ćwiczenie. Uwaga, 7, 6, 5, 4. Hania, do tyłu troszeczkę.
I przerwa. 3 podskoki, jeden wysoki. 3 podskoki, jeden bardzo wysoki. Damy radę? Raz, dwa, trzy i wyskok. Ale teraz jeszcze 10 sekund przerwy. Ok? Gotowi? 3, 2, 1 i raz, dwa, trzy. Wysoko. Raz, dwa, trzy. Wysoko. Raz, trzy. Wysoko. Raz, dwa, trzy. Świetnie, to ostatnie ćwiczenie. I raz. Dawaj, Antoś, jeszcze troszkę. I 4, 3, 2, 1. Świetnie. Obejrzałeś nasz filmik do końca? Zostałeś z nami? Cieszymy się, że jesteś. Obejrzyj kolejny film lub wróć do tego samego jeszcze raz. Miłego dnia! Machamy! Z uśmiechami.